Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, jak sprawić, aby ludzie Cię szanowali. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy. W poniedziałek przygotowałem dla Was film na temat tego, jak być lubianym, atrakcyjnym, charyzmatycznym człowiekiem. Dzisiaj z kolei będziemy mówić o szacunku. Jak sprawić, żeby ludzie Cię szanowali. W ogóle ten tydzień cały rozmawiamy właśnie na temat pewności siebie, więc już mieliście w poniedziałek film tutaj, teraz jest w piątek, a w niedzielę będzie webinar na temat pewności siebie. Jeszcze o tym wspomnę. Natomiast koniecznie sprawdź, czy już się na niego zapisałeś, bo będzie bardzo, bardzo dobra i cenna wiedza na nim. Jedziemy po kolei. Jak sprawić, żeby ludzie Cię szanowali? Punkt pierwszy to dotrzymuj słowa. Dotrzymuj słowa, to jest bardzo taka podstawowa rzecz. Dla mnie więc wręcz jest to rzecz oczywista. Naprawdę musiałem trochę pomyśleć, żeby ją tutaj wpisać sobie do scenariusza dzisiejszego filmu, bo jest to dla mnie zupełnie coś oczywistego, że na przykład jeśli ja się z kimś umawiam, to jestem na spotkaniu. Jeśli coś komuś obiecuję, to to robię. I przede wszystkim dla mnie właśnie dotrzymywanie słowa danego innym ludziom jest podstawą. I myślę, że dla ciebie też powinno to być. Ludzie nie szanują absolutnie kogoś, kto ciągle ich wystawia, kto ciągle mówi jedno, a robi drugie. Więc jeśli chcesz zyskać szacunek innych ludzi, zacznij od tego, żeby przede wszystkim dotrzymywać słowa. Jeśli dotychczas było ci ciężko to zrobić, może za dużo ludziom obiecywałeś. Obiecuj mniej, ale tak, żeby było zrobione. To samo tyczy się tak samo biznesu. Dlatego nie spotkałem się jeszcze w swoim życiu i mam nadzieję, że tak nigdy nie będzie, z osobą, która mogłaby mi coś zarzucić biznesowo. Czyli żeby był klient, jakiś partner biznesowy, dostawca, odbiorca, który by mi coś zarzucił. Akurat ja traktuję słowo dane w biznesie jako święte. Więc jeśli komuś coś obiecuję, jeśli się czegoś podejmuję, to robię to, często siedząc po nocach, ale zrobię to po prostu, co komuś obiecałem. Myślę, że to jest w ogóle podstawa tego właśnie, dlaczego ludzie mnie szanują, że mogą na mnie po prostu polegać, wiedzą, że moje słowo jest święte. Punkt drugi, to jest to, żebyś przestał przepraszać za to, kim jesteś. Bardzo często ludzie przepraszają za to, mają takie podejście po prostu, a sorry w ogóle, że się odezwałem i tak dalej. Nie! Bądź dumny z tego, kim jesteś. Bądź człowiekiem, który będzie sam siebie szanował. O tym jeszcze będziemy dzisiaj mówić, nie? Natomiast przede wszystkim nie przepraszaj ludzi cały czas za to, co robisz, za to, co powiedziałeś, za to, co zrobiłeś. To nie zyskuje szacunku, a czasem wręcz nie zrobiłeś nic złego, ale przepraszając za to, budujesz w innych ludziach od razu taką myśl, że faktycznie zrobiłeś coś dobrego, nie? Qui s'accuse, s'accuse, jak mawiają Francuzi, czyli <laughs> kto się tłumaczy, ten tak naprawdę się oskarża, nie? Więc chodzi o to właśnie, żeby przestać przepraszać za to, co robisz. Chyba że faktycznie zrobiłeś coś źle, okej, wtedy można to zrobić, ale na pewno takich sytuacji jest dużo, dużo mniej niż takich, w których po prostu ty byś gdzieś właśnie robił jakieś excuse'y. Punkt trzeci to jest to, żebyś nie marnował czasu innych ludzi. Nie marnuj czasu innych ludzi. Szanuj, chcesz, żeby inni ludzie cię szanowali, szanuj też innych. I jedną z części tego jest szanowanie czyjegoś czasu.
Niespóźnianie się, wykorzystywanie, że jeśli masz kontakt na przykład z kimś, masz możliwość porozmawiać z jakimś człowiekiem, który jest na przykład bardzo bogaty, bardzo zajęty, robi wiele projektów, prowadzi duży biznes, to też nie marnujesz jego czasu na jakieś pierdoły. No, ja miałem kiedyś, zdarzyła mi się na przykład konsultacja z człowiekiem, który pytał mnie, co ja jem na śniadanie i tak dalej, a jaką książkę przeczytałem. No, jeśli ja przychodzę z kimś i mam komuś pomóc, coś doradzić na konsultacji, to nie po to przychodzę, żeby mu opowiadać, co ja zjadłem, jaką jajecznicę jadłem na śniadanie i tak dalej, nie? To jest marnowanie mojego czasu przede wszystkim, jak ktoś ma jego za dużo widocznie, więc nie marnuj czasu innych ludzi. Bądź konkretny, bądź to the point, chcesz coś od kogoś, mów, o co ci chodzi, a nie owijaj w bawełnę. Zobaczysz, że to też będą ludzie szanować. Zwłaszcza ludzie zajęci, ludzie sukcesu. Punkt czwarty, to nie obgaduj innych ludzi. Parszywy nawyk, obgadywanie. Obgadywanie, plotkowanie, gadanie za czyimiś plecami. Nigdy nic dobrego ci z tego nie wyjdzie. Po prostu skończ. Jeśli to robisz, skończ. Punkt piąty. Nie bądź przesadnie miły. No na tym już, <laughs> na ten temat nagrałem właśnie też film ostatnio, parę tygodni temu, właśnie o tym, żeby nie być przesadnie miłym. Żebyś był człowiekiem, który faktycznie, jeśli mu coś nie pasuje, to potrafi powiedzieć, trenuje właśnie w sobie tą asertywność, jest spójny z tym, co robi, nie? Spójny z tym, co robi, czyli nie robisz rzeczy wbrew sobie tylko dlatego, bo boisz się komuś odmówić na przykład. Nie? Więc nie bądź przesadnie miły. Bądź miły ogólnie dla ludzi, ale nie podkładaj się ludziom. Nie bądź popychadłem. Nie gódź się na rzeczy, które ci na przykład nie odpowiadają. Dalej, punkt szósty. Miej swoje zasady i się ich trzymaj. Warto w życiu mieć małą ilość, ale żelaznych zasad. Takich zasad, które będą ci towarzyszyć przez całe twoje życie. To jest, no, w ogóle dla mnie to jest jakaś podstawa moich przekonań, podstawa moich zasad, którymi ja się kieruję, nie? I później do nich dostosowuję już całą resztę mojego życia. Mam zasadę, że nie zdradzam i świetnie mi to w życiu uwolniło mnie od wielu telenowel, których słyszę od ludzi ta dziesiątki, setki, jakie mają problemy właśnie w związku przez jakieś tam flirty, gdzieś tam na boku coś robienie i tak dalej. Później się tylko komplikacje z tego robią i złe rzeczy. Więc mam zasadę nie zdradzam, koniec, kropka. Chciałem z inną dziewczyną się zacząć spotykać, jak byłem z jedną, to zrywałem z tamtą najpierw, żeby dopiero z drugą coś zacząć. I bardzo mi to ułatwiało cały proces życiowy, zawsze mogłem być po prostu, mieć czyste, czyste sumienie, nie? Więc to jest pierwsza na przykład zasada. Druga zasada, że nie oszukuję, nie okradam ludzi. Że zawsze jeśli zarabiam pieniądze, to robię to uczciwie, na zasadzie takiej, żeby dać ludziom wartość i coś za to otrzymać. I tego też oczekuję od innych. Oczywiście jeśli ktoś mnie oszukuje, to może się spotkać z bardzo intensywną i agresywną reakcją z mojej strony, bo też nie pozwalam sobie, żeby inni wchodzili mi na głowę, nie? Więc mam jakieś takie swoje zasady po prostu. Jeśli komuś daję słowo z czymś, to tego słowa dotrzymuję. Jak idę, umawiam się na spotkanie, to ja jestem na tym spotkaniu. Nawet jak mam się spóźnić, to dzwonię wcześniej. No wiadomo, zdarzy się czasem. Staniesz w korku, jest, nie wiem, jakaś burza wyjdzie i nagle wypadek się samochodowy zrobi i będą wielkie korki.
Ale wtedy dzwonisz do kogoś i go powiadamiasz o tym, że będziesz później, a nie po prostu unikasz konfrontacji, nie? Więc mam swoje takie pewne żelazne zasady, którymi się po prostu kieruję w życiu i one mi bardzo pomogły uniknąć właśnie jakichś konfliktów, tego, żebym spał spokojnie, żebym nie zajmował się pierdołami, tłumaczeniem się komuś, gdzieś tam unikaniem, jakimś kłamaniem i tak dalej. Tymi rzeczami tylko po prostu mówię prosto z mostu, to co robię jest spójne z tym, co mówię i nie muszę nigdy się zastanawiać, co komuś powiedziałem, czy jak ktoś zareaguje. Jak ktoś ma jakiś z tym problem, to mnie to nie interesuje. Ja jestem wobec siebie sam fair i wobec innych tak samo, nie? Więc ty tak samo miej swoje zasady, jeśli dotychczas ich nie miałeś, ustal sobie jakieś i po prostu w życiu się ich trzymaj, traktuj je jak święte. Jako swoje własne obietnice, jako swój właśnie kręgosłup moralny i też kręgosłup, który macie prowadzić w życiu po prostu, żebyś się nie wywracał. Punkt siódmy. To jest to, żebyś nie narzekał. Nie narzekaj. Narzekanie to jest parszywy nawyk. Nikt nie chce być w towarzystwie osób, które narzekają. I przeważnie ludzie narzekają na rzeczy, na które nie mają wpływu. Politykę, pandemię, i inne jakieś pogodę, korki, gospodarkę, rynek pracy, biznes i tak dalej, ZUSy, srusy. Ale nikt nie chce twoich narzekań słuchać. Nikt nie chce tego słuchać. Jeśli jesteś człowiekiem negatywnym, który właśnie się skupia tylko cały czas na rzeczach, na które nie ma wpływu i narzeka, to ludzie nie będą chcieli przebywać w twoim towarzystwie. Co więcej, narzekając, dajesz innym do zrozumienia, że nie masz kontroli nad swoim życiem. Bo skoro narzekasz i skupiasz się tylko na rzeczach, na które nie masz wpływu, to gdzie są te rzeczy, na które masz wpływ? To nimi powinieneś zajmować rozmowy z innymi ludźmi, to o nich powinieneś dyskutować, to one powinny być w centrum twojego skupienia. A nie rzeczy, na które nie masz wpływu, na które narzekać oczywiście można, bo i tak winnych nigdy nie znajdziesz. Dalej, punkt ósmy. Rób coś wartościowego dla siebie i dla innych ludzi. No to też ludzie będą szanować, że jesteś wartościowym człowiekiem, robisz coś dobrego, że twój majątek na przykład, który zgromadzisz w życiu, nie jest z tego, że kogoś okradłeś, oszukałeś, że gdzieś tam wycwaniaczyłeś te pieniądze, tylko że je zarobiłeś w uczciwy, fajny, dobry sposób, nie? I można zarobić dojść do milionów. Ja tak zarobiłem, moi przyjaciele milionerzy zarobili te pieniądze uczciwie, więc można dojść uczciwie. I mówię, nie tylko chodzi tutaj o pieniądze, ale ogólnie, żebyś robił rzeczy, które są wartościowe dla ciebie i dla innych. Dla ciebie i dla innych. Wtedy sam swoją osobą zyskujesz szacunek w oczach innych ludzi. Tym, że potrafiłeś dla siebie zbudować fajne życie i dla innych. Nawet jeśli jesteś na początku tylko tej drogi, ale jesteś z nią spójny, o tym będziemy mówić jeszcze na tym niedzielnym szkoleniu, więc przypominam, jeśli jeszcze się nie zapisałeś na szkolenie, na którym dam wam konkretne zasady, konkretne strategie, jak budować pewność siebie, to zatrzymaj teraz ten film. I od razu zapisz się pod tym filmem. W przypiętym komentarzu znajdziesz linka, bądź w opisie filmu też znajdziesz linka. Od razu się zapisz na to szkolenie, nie odkładaj tego na później. Od razu zrób to, a my wracamy z powrotem, więc nie narzekaj, nie narzekaj, bardzo ważna zasada. Punkt, później było rób coś wartościowego dla innych, a punkt dziewiąty jest taki. Podążaj za swoimi marzeniami, realizuj swoje własne cele, żyj swoim życiem. To ludzie szanują. To wcale nie musi zależeć od tego, że ty zarobisz dużą ilość pieniędzy. Ja na przykład Spotkałem wielu podróżników różnych, nie? Którzy nawet nie mają żadnych praktycznie pieniędzy, ale robią to, co kochają, idą za swoim głosem serca i bardzo ich za to szanuję. I ludzie ich za to szanują, więc idź za głosem swojego serca, podążaj za swoimi marzeniami, zobaczysz, każdy to będzie szanował. Każdy to będzie szanował. Punkt 10. Bądź proaktywny. Bądź proaktywny, czyli działaj ty. Nie oczekuj na to, popatrz, często są sytuacje, nie? Na przykład przestajesz się tam z kimś kumplować, no i nie zadzwonisz do tej osoby, bo tłumaczysz sobie to, a jakby on chciał się spotkać, to by sam zadzwonił. No a on myśli tak samo i się w ogóle nie spotkacie, nie? Więc jeśli chcesz spotykać się ludźmi, ty organizuj spotkania, ty organizuj jakieś wyjazdy, ty bądź tą duszą towarzystwa. Bardzo łatwo być duszą towarzystwa, po prostu organizuj rzeczy, zapraszaj ludzi, rób coś. Ludzie siedzą w domu, czasem się nudzą, nawet bardzo popularni ludzie, co mogło dla ciebie też być jakąś niespodzianką. I po prostu ty bądź tą osobą, która wychodzi z inicjatywą. Zobaczysz, że dzięki temu ludzie też będą chętniej z tobą przebywać. Punkt 11. Bądź dumny z tego, co robisz. A żeby być dumnym z tego, co robisz, to musisz <laughs> lubić to, co robisz i musisz robić to, co kochasz. Więc rób rzeczy, które są dobre dla ciebie, które prowadzą cię do spełnienia twoich marzeń i co więcej, bądź z nich dumny. Nie musisz się wstydzić tego, że zarobiłeś pieniądze. W Polsce jest tylko takie przekonanie wynikające z komunizmu i jeszcze z chronienia się przed ludźmi, którzy uważają, że każdy bogaty człowiek to oszust i złodziej, nie? Że ludzie pieniądze lubią ciszę. Bzdura. Zapytaj Kanye West, czy nie wiem, jakiś celebrytek, czy pieniądze lubią ciszę. Nie, pieniądze lubią głośno. <laughs> Więc bądź dumny z tego, co robisz. Zarobiłeś pieniądze, bądź dumny z tego, nie musisz się z tym chować. Przebiegłeś maraton, bądź dumny z tego. Pochwal się tym ludziom. Jeśli robisz coś dobrego, możesz się tym chwalić. I nie ma w tym nic złego. Przesadna skromność jest zła. Powoduje, że w społeczeństwie właśnie przesadna skromność jest stworzona przez ludzi, którzy chcą innych zrobić podległymi. Że nawet jak ci podlegli coś osiągną, to nie mogą nikomu o tym mówić. Inspirować innych, pokazywać innym, że coś osiągnęli, nie? Chowaj to dla siebie i tak dalej. No bzdura. Kolejna rzecz, punkt 12. Nie bądź potrzebujący. Nie bądź potrzebujący. Nie błagaj ludzi o coś. Nie bądź taką osobą, która cały czas spotkałeś dziewczynę, nie dzwoń do niej 17 razy dziennie, żeby się umówić, jak ci odmówiła. Nie bądź tym gościem potrzebującym. Czy to w związkach, relacjach jakichś interpersonalnych. Nie bądź osobą, która cały czas po prostu pokazuje wszystkim naokoło, że jest samotna, że potrzebuje drugiej osoby, że potrzebuje kogoś. Ludzie nie lubią siedzieć z kimś takim. Oni wiedzą, że to jest ryzykowne, nie? 13. punkt. Pomagaj słabszym. O tak. Wspieraj słabszych, pomagaj słabszym. Człowiek zyska bardzo wiele szacunku, jeśli faktycznie będzie się skupiał na tym, żeby właśnie pomóc innym ludziom. Pomagaj jak tylko możesz. Można pomóc ucząc kogoś czegoś. Można pomóc Finansowo, materialnie. Można pomóc komuś, będąc przyjacielem, wysłuchać kogoś. Ale staraj się pomagać ludziom. Zobaczysz, że zyskasz szacunek bardzo, bardzo na głębokim poziomie od innych ludzi. Punkt 14. Kontroluj swoje emocje. Kontroluj swoje emocje. Tu, gdzie mieszkam, na przykład w Tajlandii, w ogóle jak ktoś traci panowanie nad sobą, to od razu pokazuje swoją słabość. Więc ludzie są bardzo spokojni, rzadko kiedy wybuchają, rzadko kiedy są agresywni, bardzo rzadko. I już w ogóle nie ma mowy o czymś takim, że ty się będziesz obrażać na kogoś, strzelać fochy i tak dalej. Coś ci nie pasuje, porozmawiaj z tą osobą, rozwiąż konflikt. Nie pasuje ci ta osoba, to się przestań z nią spotykać i koniec. Ale nie jakieś obchodzenie, no co ty jesteś, dziewczynka mała, że będziesz się obrażać, fochy robić. Fochy naprawdę są okropną rzeczą. Okropną rzeczą, obrażanie się na kogoś i tak dalej. Rozwiąż sprawę jak mężczyzna z kimś i albo w te, albo we w te, nie? I przede wszystkim kontroluj swoje emocje. Kontroluj swoje emocje. Ja wiem, że to nie jest łatwe, nigdy nie będziesz tego robić w 100%, nie ma szans. Jesteśmy ludźmi, po to mamy te emocje właśnie, żeby korzystać z całego ich spektrum. Ale nie po to, żeby krzywdzić innych, wybuchać na innych właśnie, krzyczeć, gdzieś tam pokazywać swoją słabość, obrażać się, strzelać fochy. Nie po to. Punkt 15. Sam siebie szanuj. Sam siebie szanuj. Chcesz, żeby szanowali cię inni? Szanuj siebie ty. Chcesz, żeby ktoś inny cię pokochał? Najpierw ty siebie pokochaj. Bardzo ważna rzecz, żebyś nabrał szacunku do samego siebie. A jeśli nie masz powodów ku temu, to zacznij zmieniać swoje życie. Najlepszym krokiem, żeby to zacząć? Wyzwanie 90 dni. Masz pewność wtedy, że to swoje życie zmienisz. Ale tak jak mówię, żyj tak, żebyś mógł sam siebie szanować. Żyj tak, żebyś był dumny z siebie. Żyj tak, żeby ludzie, którzy są ci najbliżsi, też byli dumni z ciebie. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy film ci się spodobał. Mam nadzieję, że film będzie dla ciebie taką zestawem właśnie, będzie zestawem wskazówek na temat tego właśnie, jak sprawić, aby ludzie cię szanowali. Przypominam, że widzimy się w niedzielę o godzinie 17 na tym darmowym szkoleniu na temat budowania pewności siebie. A ja na dzisiaj się z tobą żegnam, więc trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
Somebody I used to know.